Siemano, cześć, witajcie po raz kolejny w The Mighty Quest for Epic Loot. Tak jak mówiłem, jeszcze raz sobie pokonamy Józefa Spalina. Znaczy jeszcze raz pokonamy, dopiero pokonamy, bo wtedy się niestety nie udało, ale obiecałem, że od tego momentu sobie rozpoczniemy kolejny materiał. Ale oprócz tego potem zajmiemy się sprawą tutaj klanu, czyli stworzę tam jakiś klan, zobaczymy, jak to będzie i oczywiście bez problemu będziecie mogli do niego dołączyć. Kto jest chętny, niech od razu wbija. A potem jest trzecia sprawa. Otóż z jakichś cudownych przyczyn dostaliśmy maga na wypróbowanie zupełnie za free, więc mam dostęp do maga oczywiście z pierwszego poziomu, ale sobie nim zagramy, więc dzisiaj jeśli chodzi o kontynuację jakby całej zabawy rycerzem, to chyba za daleko nie pójdziemy, oprócz faktu odblokowania kolejnego świata oczywiście po pokonaniu Józefa Spalina. No ale no to chyba tyle. Zobaczymy, może jeszcze zamek rozbudujemy. Nie wiem do końca, co będziemy robić. Najpierw Józef. Józef, ty pieronie, pójdź, pójdź do... O Jezu, kurwa, coś się dzieje, przepuśćcie mnie. Cześć, ziom. Cześć, ziomek. Ja tu mam, mam trzy apteczki dostępne, więc powinno być ogólnie spoko, jeśli mnie nie zjara zbyt wcześnie. Chodź tu, uciekamy na chwilę jeszcze. Mam jeszcze dwie. Dobra, muszę go pokonać, bo teraz to już by był po prostu karygodny błąd, jeśli bym tego nie zrobił. Teraz uciekam. Uciekaj trochę. Powiedziałem uciekaj. Uleczymy się. Ue, <laughs> nie ma żadnego zielonięcia. Kurwa, ogniem. Tak, ile on tam tego życia jeszcze ma? Jeszcze trochę. Tak, mówisz? Jeszcze się uleczyłem, no i teraz już jest chyba, ale po tobie. Przewracaj się, stary, no koniec. Definitywny koniec, finalny finał. Papa, cześć. Krwawa zbroja jakaś, nie mówcie, że nie mam... Mhm. Jeszcze sobie na pewno weźmiemy i ulepszymy ekwipunek. Dobra, ale teraz mogę przejść. Tu, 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 otwieraj to. On ma jakieś czerwone takie drzwi. Dobra, dawaj. Złocisze i wyjście. Fajnie troszkę zarobiłem. Jak oceniasz zamek Józefa Spalina? Był naprawdę bardzo fajny, mi się podobał. Kontynuuj, dostałem siedemdziesiąt pięć, luzik. Mm, wyposaż teraz, chociażby, co to jest? Ognista broń? Co nam to daje? No, podpiszcie mi to. Opleć swoją broń magicznie. Pierdołę, nieważne, teraz się tym nie zajmuję, bo nie będziemy się bawić rycerzem. Kiedy osiągniesz mniej więcej poziom dziewiąty, pokonaj Józefa Spalina, nagroda następny region. Głupi, głupszy, najgłupszy. Poziom czternasty. Głupa, nagroda. Zamek głupa. Jak wygląda w ogóle kolejny rejon? Co to jest przyjazna strefa w ogóle?
Przyjazna strefa to jest chyba strefa, w której się nikt nie atakuje. Czy ja mam rację, czy nie? Nie wiem, możecie mi napisać. Never mind. Zawody, tak? Nie, sztyletowo, gdzie my jesteśmy? Tu. Klejnotowa przystań. Dobry piesek. Gdzie jest ten głup? Tu jest głup, okej. Nadal nie wiem, czy żółci, czy zieloni to są gracze, czy... Ale nie, no to ma... mamy. To raczej są chyba wszystko gracze. Nieważne. To nie jest po prostu priorytet. U mnie priorytetem teraz jest klan. E, info, ble, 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 ble. Oj, tu widzę, że tu Infamous, jakie, do, dobrzy są. Ale ja chcę stworzyć klan. Kompletnie zmyślona nazwu, nazwa klanu. Candy Team. Bardzo oryginalnie, bardzo kurczę. No, po, pomysłowo, tak? Opis. Tutaj może opisać, o co chodzi w tym twoim, z tym twoim, każdy, kto będzie nim zainteresowany. Zobacz. Oj, dobra, kasujcie to. Uuu, mogłem to oczywiście chyba oznaczyć i dopiero kasować, ale ja wolę oczywiście standardowo trzymać backspace i czekać, aż to... O tak. Tutaj, tutaj, moi drodzy. Dlaczego moi to tak wygląda i? To jest duże i, a ja chcę małe. A jak wygląda? Duże, aha, duże tak, a małe tak. Tutaj, moi drodzy, możecie wbijać. <laughs> Nie no. Um, oficjalny klan Candiego. Aha, dziubek. Nie taki, nie taki, wróć. Taki. Zapraszam wszystkich. Dobrze, never mind. Wiadomość powitalna. Siema. Czekaj, popatrzcie, faktycznie tego się nie da. Tego się nie da zaznaczyć. Choć jakbym chciał net Ctrl A nie działa, to trzeba całe na backspace'ie trzymać i e, kasować. Co to jest tryb werbunku? Zwyczajny, szybkie dołączanie zamknięty, czyli zwyczajny to jak chcecie dołączyć, to dołączacie, czy ja muszę zaakceptować waszą prośbę? Bo jeśli tak, w sumie się nie znam. Siemano. Witaj. Nie, witaj w moim klanie. Moim klanie, ziomeczku. Ziomeczku. O tak. Ej, nie tak, tak. Uśmiechnięty. Język polski oczywiście. Candy Team. To tu jak szukacie, to znajdźcie to i będzie problem. Będzie świetnie. Może jeszcze Official Candy Team. E, utwórz, mam nadzieję. Przepraszam, ale nazwy klanów nie mogą zawierać spacji oraz mm, co najmniej trzy znaki. O wy cholery. Ale nie, no jakie trzy znaki? Candy Team. Teraz? Tak, dobra. Oficjalny klan Candy'ego. Zapraszam wszystkich. Członkowie jeden na trzydzieści. Kto pierwszy, ten lepszy. Członkowie, tylko ja. Super. Raport z pola bitwy nie ma. Ale uwaga chłopaki. W ogóle wszyscy. Dziewczęta. Tu prezentujecie w pewnym sensie mój klan, więc mogłem jeszcze chyba zmienić to. Edycja. O właśnie.
Tylko że co sobie wybierzemy? Nie wiem, no coś byle, byle, byle było fajne. Mm, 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 mm. Tutaj to, to mi się podoba. <laughs> Zastosuj. Okej, dołączajcie i zbierajcie punkty na moją, naszą korzyść w sumie. Dobra, a teraz w ramach tego, że chcę sobie na pewno rozbudować ekwipunek za sto, tak, mogę jeszcze dodać jedno? Jak dwieście? Dobra, no trudno. Co ja to mam? Wyjątkowa broń dwuręczna. czterysta dwanaście. O, to trzeba wymienić. <laughs> Co to jest? czterysta osiem, nie. Jakiś pierścień. Zwiększona szansa na znalezienie, a to, to jest to samo. dziewięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt. To trzeba wymienić, bo to jest zdecydowanie lepsze. Jeszcze coś? osiemdziesiąt cztery, jaką mam zbior-, zbroję? siedemdziesiąt. Cyk. Mm, something else? No, wracamy do zamku. Zaraz sobie zagramy magiem, tylko najpierw chcę sprawdzić, czy czasem w kuźni... Aha, zapomniałem, że tu na wsadzie... Nie tak, co ja robię? Tak. To kółko jest zdecydowanie zbyt... Okej. Dawaj to, to, to. Wykujemy sobie coś zajebistego. Jak za dwieście dwadzieścia jeszcze muszę za to płacić? Nie no, trzy sekundy poczekam, nie będę marnował kryształu. Sukces, zbierz. Aha, mag. Wyjątkowy naramiennik, bo mam maga, dlatego tworzy e, rzeczy dla maga. A to... Nie, no, czy wy... wyjątkowy jest dla maga, magiczny jest dla rycerza? No to teraz mnie ciut zaskoczyliście, bo nie do końca, tak jakby się orientuję, nie do końca wiem jakoś to, nie mogę tego powiązać. Yy, wróć tutaj, przełączmy się na maga. Nie no, ale atak maga za darmo. O, zobaczcie, jest, dobra. Tylko teraz ekwipunek i w jakiś tokolwiek sposób chciałbym cię w coś wyposażyć. Na pewno nie będziesz chodził z tym płonącym, słabym czymś. Pewno ci coś kupię. Tylko co bym ci tu mógł kupić? sto osiem, sto dwadzieścia cztery to, to najdroższe po prostu. Um, I moi drodzy, zagram... Kupiłem to. Się pytam, czy ja to kupiłem. Tak, kupiłem, nawet dwa, spoko. Ale dlaczego to nie jest dostępne? Level trzeci. Uła, fajnie. No to było trzeba pomyśleć wcześniej. A ile mamy atak? Mamy w ogóle cokolwiek? Co to jest? czterdzieści sześć. To już wezmę to i to w, w to go wyposażę. Piękny to masz! Świetne. Czy tu jest opisany level drugi? Aha, ja mam go na pierwszym, więc kicha, nic praktycznie, nic go nie wyposażę. Teraz musimy się ruszyć i ogarnąć jakiś po prostu pierwszy z pierwszych zamków. Zamek supermocy. Zobaczymy, jak się bawi magiem. O tak. Mam nadzieję, że całkiem spoko. <laughs> Ale jeśli chodzi, nie mam żadnych specjalnych chyba umiejętności, przynajmniej na razie. Aha, tak się bawi magiem. No dobra, na odległość. Jeszcze dalej. Chodźcie tu. Specjalnego ataku nie mam jakiegoś. O, osiągasz poziom drugi, proszę, na strzał. Nie było trzeba się naprawdę du- dużo wysilać, teraz będę go mógł lepiej wyposażyć. W ogóle sobie może, nie wiem, chodzi o to, że mag jest darmowy. I chodzi też o to, że prawdopodobnie jutro czy pojutrze, no nie wiem, nie orientuję się, gdzie jest kurwa dalej przejście. E, nie orientuję się jakoś, tam było, ja jestem ślepy. Mm, nie orientuję się, jeśli chodzi o no, długość, dostępność, dostępność tego maga, jak długo on będzie dostępny, bo jeśli no naprawdę krótko, jeden, dwa, trzy dni, to jest bez sensu nim grać, bo nawet jeśli ja go ulepszę, to go i tak stracę, więc psz, po co? Będziemy się bawić rycerzem. Tylko dzisiaj tak pierwszy materiał, zobaczymy, jakie on tam ma pierwsze umiejętności i ogólnie sobie ogarniemy. Chyba bym musiał go zakupić. O, żabciu. Spierdalaj. Żywotność przynajmniej pozbieramy oczywiście w totalnie małych ilościach, uwzględniając to, że rycerz może naprawdę już pozbierać dość sporo tego wszystkiego w lepszych zamkach. No ale magiem się dopiero rozwijam, więc nie, hu, hu. A i gdzie on jest jakiś ten jego poziom? Za chwilę powinien mieć trzeci. Bardzo chętnie bym zdobył jeszcze trzeci poziom w tym zamku. Ale czy to się uda? Mm, on atakuje. Ale chyba się nie uda. Chyba że po prostu za obrabowanie dostanę coś. Otwieraj. Nie no, patrzę cały czas na jego poziom. Niestety nie. Niestety nie. Tu do drzwi. Znaczy do schodów. Wyposaż teraz. Właśnie, mamy. Ognista eksplozja. Wystrzel przed siebie stożek ognia, który podpali przeciwniku, zadaje im siedem punktów obrażeń. Proszę bardzo, tutaj nic nie mamy do, niestety dostępnego. E, ekwipunek. Fajnie, że oni mają w sumie połączone te ekwipunki, że każdy może korzystać z tego ekwipunku od drugiej osoby. No ekwipunek jest przypisany dla gracza, do gracza, nie jest przypisany do postaci. Więc całkiem spoko. I w sumie jeśli chodzi o rzeczy przeznaczone dla, dla, dla łucznika, tak, dla, to bym mógł ich nie sprzedawać, tylko sobie wziąć i dodać postać i jego wyposażyć, wyposażyć i dodatkowo prowadzić kilka postaci naraz. To pewnie by było w jakimś stopniu ciekawsze, fajniejsze. Co to jest powiadomienie? O co chodzi? Twój mag jest teraz silniejszy. U, a jak tam z moją gildią, z moim klanem? Nikt jeszcze nie dołączył. No, no ja wierzę. Znajomi, tutaj wak atak celowy. Nie chcę.
dwieście trzy. Uuu, widzę, że tutaj ziomeczki niektórzy ogarniacie. A który ja mam? Ja mam na pewno słabszy. <laughs> To jest, co to jest? Tabele. Jak nieklasyfikowany. Spierdzielajcie. Mm, jeszcze jeden zamek. Kulawiska, chociażby wypróbujemy sobie tą pierwszą umiejętność, jak ona wygląda, a później wyposażę maga. Chciałbym się dowiedzieć, do kiedy jest ten mag dostępny, więc jeśli ktoś z was posiada takie info, bardzo chętnie bym go wysłuchał. Aha, w takim sensie. W ogóle mag ma świetną ilość many, z tego co ja widzę. No, zobaczcie. Na pewno ją zdecydowanie szybko odzyskuje. Ty, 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 pło, pło, pal, palich, palich, palich. Dobra, i fajnie. Muszę naciskać. Wypadł z tą pułapką. Ty, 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 w sumie to jest stosunkowo słabe, ale może być. Poziom trzeci! Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Nie ma za co. Taki atak frontalny na wszystkich by się przydał tym kijaszkiem Panoramixa. Tylko że nie mogę się jakoś jeszcze go doczekać. Tutaj taki wiecie, że pierdzielnie we wszystkich naraz. Fajną masz tą krykę. Fajny masz ten badyl. Coś tu pozbieramy. Czwartego poziomu na pewno teraz nie osiągnę. To jest raczej nie do ogarnięcia w tym momencie, w tym zamku przynajmniej. Jakiś magiczny pierścień, jakieś pierdoły zbieram. Tury, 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 tu, tu, tu. Dużego atakuj. Powiedziałem, że dużego.
I must retreat.
Bez kitu, prawie zginąłem. Wiem, że mag atakuje na odległość, ale to, co tutaj się działo, to jest okropne. W ogóle idziemy rozwinąć serce zamku chyba. Bo mam... Mm, tyle. Bo mam... Ym, słuchajcie. Co to jest? Czarne wąsy czepne, które będą wysysać soki z wrogów stojących przed tobą, zadając im siedem punktów obrażeń. Może być. Um, bo z tego, co ja widzę, to ja mam mega, kurczę, kryształu. Co to jest? Zamek nie został sprawdzony. I co z tego? O co chodzi? Odblokowanie. Dobra, ale... Serce zam... rozbudowa do poziomu dziesiątego. Tak, ale co ja mam do cholery jasnej? Aha, nie mam chyba tyle kryształów. No właśnie, bo ja tak czekałem, o co chodzi. Klany. Polski kropka P L, akceptuj, wbijaj stary. Spoko, widzę, że masz lepszy zamek ode mnie. Um, powiadomienia? Nie. Co byśmy mogli sobie tutaj rozwinąć, czy nie wiem, no kurczę, chyba jeszcze troszkę kryształu trzeba nazbierać, czyli jeszcze jeden zamek magiem, tylko teraz, zanim wyruszymy, to go wyposażę znowu. Pyk, przełącz się, wypad. Mm, ekwipunek. Pewno tu mam nowe rzeczy dostępne, na pewno to, na pewno także to.
Jeszcze coś? Ta czapa jest dostępna. Mm, szatę. Szatę od którego poziomu? Okej, a nie ma jakiejś lepszej? Kapa nowicjusza. To też kupimy, to też kupimy. Wiem, że pieniądze wydaję. Może troszkę w pewnym sensie bezsensownie. O, czy ta kapa czasem tutaj... Gdzie ją mogę dodać? A tutaj, dobra. Okej, i nie mamy jeszcze rękawic, tylko że też nie mamy pieniędzy na te rękawice. Jakieś miedziane pierścienie, wróćmy sobie i spróbujmy coś z nich wykuć, chociażby wyjątkowy. Miedziany pierścień, cyk, cyk, frajerze. To i to. Ha, nie mam, no to wydajmy to. Sukces. A to jest dlaczego? Rebelka, wyjątkowe rękawice. Mhm. Czyli w takim sensie. Ja rebelki na bank nie będę miał, więc w sumie mogę to sprzedać. Mm, ekwipunek mam zawalony, to jest standard, jeśli chodzi o moje, to jakby moją rozgrywkę. Sztab kurczaków! Idziemy na kuraki. Mam trzeci poziom. Jednoocy tytanie. Lalkarze wolę. Mam czwarty poziom, no to na trzeci. Nie, mam trzeci poziom postaci. To na trzecim pozostańmy. Aczkolwiek czwarty powinienem zdobyć bardzo szybko. A, w takim sensie, dobre to jest. Gincie szmaty, dobrze. <laughs> Okej. Koniec z wami, skurwysyny. Patrzcie, jak was spalę. Ej, fajny mag jest. On ma ogólnie umiejętności, to znaczy, no na razie dwie poznałem, tak? Więc nie za dużo. Ale już mam na kolejny poziom serca zamku, więc całkiem fajnie. Ale jeśli chodzi o jego dalsze umiejętności, na pewno będzie miał fajne. Oczywiście zużywające mega ilość całej manny i wszystkiego, ale na pewno będzie bardzo skuteczny, jeśli chodzi właśnie o walkę dystansową. Patrzcie, ich spowalnia. Nie dość właśnie, że ich spowalnia, to jeszcze zadaje obrażenia. Oni nie dochodzą do mnie. Tu, dziadku! Czy ja czasem tego kijaszka nie miałem takiego? Tylko go sprzedałem wtedy? Nie, on był słabszy. Tury, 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 tu, tu, tu. Cholerka. Zażyj sobie. Oddalmy się. I tak. O, bo tak się walczyć powinno magiem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wypad. Troszkę życia. Idziemy dalej. Aczkolwiek rycerz mi się wydaje bardziej skuteczny. Taki fajny. To chyba nie umiem magiem po prostu grać. Tyry, tyry, ty, tyry, ty, ty. Ty, wy, wy dziady. A pająki od razu padają. Czwarty poziom, dziękuję. Idziemy dalej. Ups, ilu was tu jest?
Kurwa, no, zdychaj. Dobrze. Palowniki padły. Pogon maga jakieś pierdoły. Dobra, dalej, bo mam kryształów naprawdę full i już więcej nie mogę zebrać. Muszę je wydać jak najszybciej. To są w sumie nie kryształy, tylko jakieś żywotności, punkty żywotności. Odblokowano. Ognista kula. Dajmy to tu. Obrona. Kolejny poziom zamku. Proszę. Rozwinięcie. Dziękuję. Słuchajcie, jeśli chodzi <clears throat> o maga. Siema. Um, jeśli chodzi o maga, to chyba sobie nim zagramy jeszcze kolejny odcinek. Wiem, że zamek trzeba przejść jak najszybciej, żeby wróg miał mało czasu, ale to potem. Jeszcze sobie go ulepszymy. Też potem. W kolejnym materiale. I chyba jeszcze raz zagramy magiem, zobaczymy, jak on się rozwija, a już po tym kolejnym materiale przerzucimy się z powrotem na rycerza i pójdziemy z fabułą dalej, czyli pójdziemy... Wróć tu. Kurwa, nie tu. Zamień się na rycerza. I pójdziemy tutaj. Dobry piesek. Muszę zdobyć kolejne poziomy w ogóle tego wszystkiego. Znaczy wszystkiego mojego rycerza, ulepszyć go, no i no. Uuu, czekajcie, to ty należysz do mnie? mister Bloopser. To powinno być... Nie, e, e, na pewno nie. On należy do jakiegoś klanu, do przypisanego z takim samym po prostu awatarem, jak i ja mam. No to okej, słuchajcie ludzie, mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Um, atak próbny, czyli mogę go w sumie zaatakować i jednocześnie no nic mu nie zabierając, tylko sobie sprawdzić jego zamek. Fajnie. Mm. Słuchajcie. Kliknij, aby zobaczyć poziom ligi. Proszę. Heh, spierdzielaj. Um, sprawa wygląda tak. Kto z was chce, może bez problemu dołączyć do klanu. Mieliście tam jego nazwę i wszystko, możecie wbijać, nie ma problemu. trzydzieści miejsc, miejsca ograniczone, więc no troszkę smutno. Dlaczego nie może więcej być miejsc? Może prawdopodobnie można to jakoś rozbudować, klany. Mm, tylko że nie wiem gdzie edycja opuść klan. Nie będę opuszczał własnego klanu, dziadku. Ale tak by się to mniej więcej podobało, prezentowało. No i to tyle. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się gorąco. Cześć!